Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj będę sobie tutaj robił miks. Jak widzimy tutaj czerwone warzywa mamy na talerzu, czyli analogicznie robimy sobie czerwony miks, który, który będzie poprawiał nam tutaj pracę układu krwionośnego, który będzie dobrze wpływał na pracę serca, yy, korzystnie wpłynie również na układ trawienny oraz wspomoże nam układ odpornościowy, jako że jest jesień, ta pogoda nie jest już taka zbyt ciekawa, yy, więc, więc przejdziemy sobie tutaj już praktycznie do przygotowania miksu i wszystko będę tutaj omawiał, co na co wpływa. Mam tutaj kefirek, myślę, że połóweczka tego kefiru gdzieś, czyli taka szklanka powiedzmy dwieście, dwieście mililitrów, on ma tutaj około